Kto do nieba pragnie iść, musi wziąć codzienny krzyż i z Jezusem iść do celu, tam gdzie doszło świętych wielu.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie.
Dzisiejsze Słowo Boże przedstawia nam Jezusa jako, myślę, takiego najdoskonalszego nauczyciela. Myślę, że On sam w tych swoich słowach chce nam tak naprawdę przekazać to, żebyśmy Go stawiali w centrum swojego życia tutaj ziemskiego, w centrum tej naszej wędrówki, żebyśmy się cały czas z Niego trzymali, dzielili się z Nim tymi naszymi problemami, żebyśmy Go naśladowali. On pokazuje nam, że mimo to, iż na Jego ścieżce też zdarzało się wiele trudności, On się nie poddawał i myślę, że On właśnie chce nam to pokazać, żebyśmy właśnie tutaj na ziemi w ten sposób przeszli przez to życie. Z taką myślą, że dochodzimy do tego zbawienia jako do czegoś, na co powinniśmy najbardziej oczekiwać w swoim życiu. Powinniśmy Bogu zatem bezgranicznie zaufać, ponieważ z Nim będzie nam łatwiej, gdy On będzie stał cały czas u naszego boku. W Ewangelii Świętego Mateusza są takie piękne słowa, bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mojego powodu, znajdzie je.
Wydaje mi się, kontynuując trochę też myśl wczorajszą, Środy Popielcowej, wydaje mi się, że to jest dalsza droga, dalszy przepis na drogę Wielkiego Postu, pewnego właśnie wyrzeczenia i pewnego zmagania się, ale tak jak mówisz, nie zapominania o tym, że idziemy razem z Chrystusem i w Wielkim Poście, i w chwilach radosnych, i smutnych, i każdych innych, to idziemy razem z Chrystusem, nie jesteśmy sami, więc czasem trzeba brać krzyż, ale przyjdą też takie momenty, gdzie będziemy się cieszyć chwałą zmartwychwstania i będziemy się radować.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.